Dzień dobry. Dzień dobry, pomalutku się zbieramy. <clears throat> A ja już od samego rana w liście do Hebrajczyków siedzę i czytam i tam padają takie słowa. Bóg jest i wynagradza tych, którzy Go szukają. I tak dotknęło mnie to słowo dzisiaj i myślę sobie, Bóg jest i wynagradza tych, którzy Go szukają. I ostatnio, dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. I ostatnio u nas w bistro przyszedł pewien klient, któremu było widać, że nic nie pasuje. Wszystko mu nie pasowało. Chciał wiedzieć, jak wyglądają jakieś dania. Kiedy pokazaliśmy mu jakieś danie, to mówił, że o, co tak mało. Tak jakby to, co było istotą jego życia w tym dniu i w, w, tam, gdzie był z nami, to było to, że on krytykował wszystko. Mówił, to jest złe, to jest złe, tu robią źle, tu nie podali tak, tam coś. W ogóle nie był w stanie chyba ucieszyć się tym czasem, posiłkiem, czymkolwiek. Nie był w stanie. Bóg wynagradza tych, którzy są głodni, tych, którzy Go szukają. Widzę, że dla wielu ludzi, jakby tych, którzy gdzieś tam mają w sobie takie nasycenie przez konsumpcjonizm, którzy się, którzy się karmią właśnie, którzy budują swoją tożsamość na tym, że konsumują, że mają, że posiadają, że zarobią. Jakby oni właśnie wchodzą w takie krytykowanie, że widzą ludzi, nie ma w ogóle tam możliwości, żeby oni powiedzieli, że ktoś się uczy, że jest na takim poziomie, że potrzebuje jeszcze czasu, żeby się nauczyć, ale idą w pewnego rodzaju snobizm. I widzę, że im mniej taki człowiek pewnej wartości w sobie niesie, tym bardziej uderza w takie snobistyczne tony w swoim życiu, w ten sposób, że, że zaczyna mieć jakieś niesamowite wymagania co do smaków, co do sposobów, co do miejsc. Idzie, ci ludzie są w stanie bardzo dużo zapłacić, właśnie żeby, żeby pokazać, jak bardzo są snobistyczni, nie?
I to, to mi, ta historia mi się z tym człowiekiem z bistro z niedzieli przypomniała. I dzisiaj tak o tym myślę, że Bóg bardzo dużo nam chce dać, bardzo dużo nam chce dać, ale my musimy być głodni Jego. Nie możemy wchodzić w takie, w takie myślenie, że zaspokajając się tym, czym zaspokaja się i karmi głód, my będziemy w stanie zaspokoić nasze duchowe pragnienie, tego, by serce było wypełnione, byśmy doda- dostali akceptację. Tacy ludzie nie dostają akceptacji, oni jakby odtrącają ludzi od siebie. Dlaczego? Dlatego, że ciągle krytykują, ciągle mają pogardę do tych, co mają mniej pieniędzy, albo może mniej umiejętnie coś zrobili. Mają taką silną pogardę. Więc yy, i powiem wam tak, że ci ludzie, tak patrzę na ten werset z listu, bo to jest z listu do Hebrajczyków z jedenastego rozdziału, szósty werset. Yy, Potem, kiedy widzisz takich ludzi, to oni nie słyną z tego, że oni niosą pewną wartość. Oni nie słyną z tego, że, że głoszą pewne wartości. Oni słyną z tego, że się przeciwstawiają. Więc będą się przeciwstawiać szefom w pracy, pójdą do restauracji, będą wszystko krytykować, yy, będą ciągle okazywać swoje niezadowolenie, ciągle będą tacy, wiecie, siedzą, wymyślają, szukają bardzo snobistycznych takich yy, zachowań i to jakby powoduje, że ci ludzie nigdy nie są w stanie zmienić swojego życia. Po prostu, bo idą w złym kierunku. Tak? Idą w złym kierunku i chciałoby się do nich powiedzieć: zawróć, zacznij myśleć inaczej. No ale nikt z takimi ludźmi nie chce rozmawiać, bo nikt nie chce dostać w czambuł, nie? Za to, że, że rozmawiasz z taką osobą i próbujesz jej coś y, fajnego i wartościowego przekazać. I dzisiaj od rana ja mam taką myśl i chcę się z nią z wami dzielić, że chcę być głodna Boga. Chcę ciągle oczekiwać, że to, jakie On wyzwania mi stawia, to jest, to jest po to właśnie, żebym, żeby mnie obdarzać. Że, że to wszystko, co wydaje się być wyzwaniem, jest po to, żeby mnie obdarzyć, żeby mnie wynagrodzić, żeby dać mi więcej i żeby poszerzyć moje granice. Więc yy, czy chcecie być głodni? Czy chcecie być głodni Boga? A z czego ten snobizm wynika? Ewa pyta, gdzie jest tego źródło? W biedzie. W biedzie. Człowiek, który nie miał, nie miał, był, jakby jego potrzeby były niezaspokojone, słuchajcie, kiedy był dzieckiem. On potem koniecznie musi udowodnić światu, koniecznie udowodnić sobie, że jednak może mieć wszystko, tak? Bo jeżeli, słuchajcie, jeżeli człowieka podstawowy problem to była bieda mentalna, uczuciowa, taka emocjonalna, Pod każdym względem, że nie doświadczaliśmy troski, to potem chcemy całemu światu udowodnić, że jednak, i chyba sobie też chcemy udowodnić, że jednak coś mamy, nie? Tylko że karmienie konsumpcyjne siebie, wizerunkowe, tak, takie chodzące w pysze, powoduje, że, że my nie rozwijamy się duchowo, dlatego że, że Bóg przychodzi do pokornych, Bóg przychodzi do uniżonych, Bóg przychodzi do bezradnych, Bóg przychodzi do tych, którzy mówią: Boże, Ty mi pomóż, nie chcę radzić sobie sam, nie chcę we wszystkim być sama, potrzebuję Twojego głosu, Twojego prowadzenia, naprowadzaj mnie, wysteruj mnie, wprowadź mnie na właściwe drogi. I dlatego tak jest, nie? Dlatego tak jest, że im mniej taka osoba w życiu miała, tym wyżej zadarty łeb nosi, wiecie, no tak się mówi w świecie, tak? Więc to jest właśnie to. Snobizm, jeżeli mamy zapędy do snobizmu, one zawsze przeciwstawiają się Bogu. Bądźmy tymi, którzy niosą wiarę i reprezentują wiarę, reprezentują swojego Boga, a nie reprezentują to, że przeciwstawiają się wszystkiemu, że krytykują wszystko, tak? Bo ja widzę, że nam się to myli, myli nam się z byciem nauczycielem, tak? Chcielibyśmy, sami nie umiejąc za wiele, yy, chcielibyśmy bardzo pouczać innych, chcielibyśmy bardzo wpływać na innych, nie? Yy, dlatego, że gdzieś tam jesteśmy w stanie się różnymi takimi światowymi rzeczami podkarmić, nie? Bycie nauczycielem to w ogóle jest inna kwestia. Nauczyciel rzeczywiście koryguje, pokazuje, uczy, nie? Ale zobaczcie, że, że w momencie, kiedy my jeszcze sami wielu rzeczy nie, nie potrafimy, bardzo potrzebujemy tej pokory, by przyjść do Boga i powiedzieć: wszystko zależy od Ciebie. Ciebie potrzebuję, Ciebie chcę, tak? Ania, nie musisz się o to modlić, bo tak pokrętnie powiem, mówię do Ani Hauslinger, tak? Ponieważ Ty przyjęłaś Boga, Bóg działa w Twoim życiu, spokojnie, tak? Spokojnie. Nie musisz prosić. Wiecie, co jest w ogóle istotne, żeby, żeby my, mo, czasami jest tak, że my się bardzo skupiamy na tym, żeby Boga o coś prosić, zamiast najzwyczajniej w świecie Go przyjąć. Otworzyć się, powiedzieć: chodź, chcę. Naprawdę, słuchajcie, sobie myślę, że fajnie by było poznawać charakter naszego Boga Ojca, a Jego charakter jest taki, że On zawsze chce dać, że nie musisz Go prosić, że On zanim ty pomyślisz, On już zaczyna dawać. Zanim ty Go zawołasz, On stoi u twoich drzwi. Ty robisz krok w Jego kierunku, On biegnie jak szalony. Ku tobie, do ciebie, tak? I teraz chciejmy być głodni Boga, Jego obecności, Jego działania, Jego wskazówek, Jego lekcji, Jego korekty. Chciejmy być głodni. Taki dzisiaj dzień.
Zachęcam Was do czytania listu do Hebrajczyków, bo tam, ponieważ tam każde zdanie niesie naprawdę mnóstwo takiego, takiej siły. Bóg jest i wynagradza tych, którzy Go szukają. Więc dzisiaj szukajmy Boga ze wszystkich sił, szukajmy Go i przyjmujmy Jego łaskę, która, która już wisi, już wisi i tylko Ty się musisz otworzyć, żeby ona spłynęła na Ciebie, nic więcej. Chciejmy być głodni tego, co Bóg do nas chce nam dawać. Wychodźmy z tych wszystkich zachowań takich snobistycznych, wiecie, takich on, e i co to ja po prostu nie jestem i co to ja, wiecie, tak jak ten człowiek w restauracji. Wszystko źle. Wszystko źle. Tak, fajna modlitwa. Dziękuję Ci, Jezu, że mnie uczysz. Tak, to jest, to jest, yy, to są te wszystkie zdania i to są takie modlitwy, które rzeczywiście najskuteczniej działają w naszym życiu. Kiedy my chcemy przyjmować, a nie jesteśmy ciągle słodko pierdząco narzekający tacy, nie? Nie, nie. Po prostu mówmy do Boga, chcę przyjmować, tak? Mówmy do Boga, jest we mnie bieda, jest we mnie niedokochanie, niedotulenie, niedowartościowanie, nie, niedocieszenie się tym, że jestem, niezaakceptowanie mnie. Ja, każdy z nas potrzebuje być zaakceptowany. Więc otwierajmy się dzisiaj na Boga, na Jego akceptację, miłość, na Jego błogosławieństwo, na Jego dawanie tego wszystkiego, co my potrzebujemy. Ula ładnie się modli, dawaj mi siłę na wszystko, co przychodzi. Więc jeszcze raz, nie musimy Go prosić, a mówić na przykład: Ty jesteś siłą, która mi towarzyszy we wszystkim, co przychodzi. Uwielbienie, oddawanie chwały Bogu jest strasznie skuteczną modlitwą. Spróbujcie kiedyś przeinstruować mi swoje modlitwy w sobie. Nie proszę, nie dawaj, nawet nie chcę, tak? Tylko wiecie co, że błogosławię siłę, która jest ze mną zawsze. Błogosławię wsparcie, którym Ty jesteś w moim życiu zawsze, zawsze. Uwielbienie jest taką skutecznością, cudowną skutecznością modlitwy w naszym życiu. Zapominajmy o tym, takim myśleniu, że my musimy Boga o coś upraszać. Nie musimy upraszać Go o nic. On chce wszystko nam dawać. Naprawdę chce wszystko nam dawać. Chce odpowiadać, nie? Ale my często skupieni, bardzo skupieni na tym, że proszę, proszę, proszę. Zapominamy się otworzyć na Boga. Zapominamy być głodni Jego. Zapominamy Go szukać, nie? O takie myśli dzisiaj.
Daj mi siłę do wykonywania codziennych obowiązków. Ty jesteś moją siłą w tym, co robię każdego dnia. Ty jesteś moją siłą. Ja przepraszam, że tak troszkę koryguję te modlitwy. Mam nadzieję, że was to jakoś tak nie uraża, że ja to robię, bo chcę pokazać wam, że można modlić się inaczej, że inny sposób modlitwy jakby otwiera nas na Boga, tak? Jakby uwielbianie Pana Boga czyni nas otwartymi. Nie wiem, czy pamiętacie to nauczanie o tym, że wszystkie zmiany w życiu człowieka przychodzą w atmosferze uwielbienia. Więc wielbię. Często czuję, że niesienie miłości do ludzi wokół jest jak modlitwa do Ojca. Tak. Tak. To jest uczczenie obecności Boga w każdym człowieku. To jest uwielbienie obecności. Tak jest. Tak? Więc niech ta perspektywa patrzenia na naszego Boga się dzisiaj zmienia. Niech ten głód Jego samego, Jego myśli, tej, tej takiej zmiany troszeczkę kierunku nas dotyka, nie? Ja bym powiedziała tak może ostro, dobra? Zacznijmy tępić snobistyczne zachowania w sobie, a zacznijmy cieszyć się małymi rzeczami, dostrzegać je, nie? Nie gońmy za tym, co, co jest nieosiągalne, nie, nie niweczmy prób yy, stawania się lepszymi ludźmi w sobie. Nie niweczmy przez to, że będziemy malować obraz kogoś innego, innej osoby niż jesteśmy. Więc yy, niech Bóg nas prowadzi w tym, byśmy zawsze byli, zawsze byli głodni Boga. Zawsze. Ojcze, dzisiaj prosimy Cię, byś Ty był tym, który budzi i pomaga nam budzić głód w nas, głód Ciebie, głód Twojej myśli, Twojego kierunku, Twojego pomazania. Jestem głodna Twojego pomazania. Chcę, żeby w moich myślach była Twoja myśl i błogosławię Cię w tym, że Ty potrafisz swoje myśli zrodzić we mnie, że Ty potrafisz we mnie nadać właściwe kierunki, że Ty potrafisz we mnie prowadzić walki i wygrywać wojny, których ja bym nigdy nie wygrała bez Ciebie. Błogosławię Cię i proszę Cię, e, proszę Cię, by ta myśl na stałe zakorzeniła się w nas, by nasze myślenie od dzisiaj w tym miejscu zmieniało się. Przemieniaj umysły nasze, pomagaj nam w tym, byśmy my trenowali zmianę myślenia, byśmy byli głodni, byśmy byli spragnieni Ciebie i wtedy przyjmowali wszystko, co, co czynisz dla nas, wszystko, co dajesz dla nas. Dobrego dnia Wam życzę i dobrych myśli, wielbiących Boga, a zmiany będą szły. Papa, kochani. Papa.